Siema. Pierwsze pytanie od OG Filipa. Uważaj, żeby po tych pytaniach ci ego nie wyjebało.
Dzięki Filip, pozdro dla ciebie, trzymaj się.
Drugie pytanie od OG Filipa. Czemu wyglądasz jak pedał?
Nie wiem, ale może zapytał siebie, bo pewnie ty wyglądasz.
Trzecie pytanie od Makary Musiał. Ile masz centymetrów?
Zależy czego. No to tak, 1,87 m, a rozmiar buta 43,5.
Ale głośniej.
Ale centymetrów buta.
No.
A nie rozmiar.
No ale masz centymetry.
No.
Nie, to tak nie działa. Jak masz na przykład 42, to to jest 26 cm buta.
Chuj wie! Dobra, cicho.
Tak. Dobra.
Ja się nie znam.
Jest pan po prostu lekko niedojebany. Prolek 17 dla znajomych. Czemu masz takie wybujałe ego?
No bo ego jest potrzebne dla zawodnika, bo dzięki temu ego zawodnik czuje się pewniej na boisku i może zrobić więcej.
Tak. Już piąte pytanie od Swag Syrop.
I nie mam. O.
Kiedy był Prime Seby?
2.14.
Nie, nie! Czekaj. 2, 2, 14, 2, 15, 2, 16, 2, 17, 2, 2, 17.
Możemy liczyć.
Dobra.
Do trzech w górę.
Tutaj mamy, nie wiem czemu wysłał swoje, Jamal wysłał swoje zdjęcie, proszę bardzo.
Siema! Nie musiałem.
Dobra. I kolejne pytanie od Swag Syrop. Czy Seba bierze do dupy?
Nie, nie biorę.
Kolejne pytanie od Olik Kryky 2.
Dzięki.
Jak osiągnąć taki sam sukces jak ty w 2014?
Szczerze? To było tak banalnie proste, że to jest hit. Mój ojciec.
Ale głośniej mów!
No kurwa mówię.
Mów głośniej.
Dobra.
Prosimy głośniej.
No to było tak proste jak nie wiem, bo mój tatuś zapisał mnie do akademii, no i grałem. No i tyle.
I to było proste.
To było proste.
Okej.
No bo miałeś początki akademii, no to na początku w akademii było prosto się dostać.
Dobra.
Ale gra była ciężka.
Okej. Drugie pytanie od Olik Kryky. Oddaj kurwa rower.
Ryszard, ty draniu, oddaj rower! Dobra.
Dobra. Kolejne pytanie od Arbus.
O kurwa.
Wisła czy Cracovia?
Dobra, nie będę walił w chuja, że no jak grałem myślę to Wisła, ale...
Ale nagrywasz ten filmik na kurwa Training Center Krakowi.
Tak, ale szczerze, jak mam się patrzeć na to, no to wywalone, czy Wisła, czy Cracovia, jeśli chodzi o znajomych.
Nie ruszaj łeb.
Mam z Cracovii i Wisły znajomych, więc mam wywalone na te kluby.
Kolejne pytanie od X Szymonek X. Czy lubisz dupę?
Co wy macie z tym? Czy lubię w dupę? No nie.
No bo wyglądasz jak pedał.
Zamknij mordę, śledzik!
Nie śmiej się, Jargiło. Albo głowa niżej.
Ludzie.
Głowa w dół, głowa.
To odpowiesz?
No powiedziałem, że nie.
Nie. Okay. Ruto 1312. Dlaczego Krowodrzanka i dlaczego uprawiasz ten sport?
Najpierw powiem, czemu uprawiam ten sport. Ten sport uprawiam dzięki mojemu tatusiowi,
Ale dlaczego?
bo go pokochałem. Pokochałem ten sport. Daje mi radość, granie w piłkę. No. A czemu Krowodrzanka? No bo zaczęło się od tego, że Olik szukał zawodników, no to stwierdziłem, że no
Czekaj, cięcie.
Dobrze.
No.
Kolejne pytanie. X Szymonek X. Dobra, cisza!
Sam tam to.
Dobra.
X. Ile masz centymetrów?
Już mówiłem, 1,87 m.
Milimetrów.
Paralizatorek. Czemu masz małego?
Tyle. Małego, ale co małego? Chyba nie wiem. Nie mam małego. Ale pozdro z fanem, elo.
Dobra. Alicjak. Jak to jest być babiarzem?
O jaki kania, Łukasz Kania go.
Zajebiście. Dzięki.
Okej.
Tylko że chuja wie. Pozdro.
Łukaszek Kryki. Pokażesz film na YouTube swojej kolejnej lasce?
Tak, pokażę, wiesz?
Edity!
Edit?
La vida es un carrusel.
Edit kurs? Motherfucker.
Amelia NH07.
Daj na pełną szmatę.
Lubisz Łukasza?
Ale którego? Jeżeli chodzi o Łukasza Zająca, no to bardzo go lubię. A jeżeli chodzi o niego, to pokaż go. To tak.
To jebać go. Cwelu.
Ej, ale...
Bo kurwa, ale no.
Okay. Kolejne pytanie to Amelia NH07. Jak się gra w piłkę z zawodnikami Krowodrzanki? Szczególnie jak z Łukaszem.
Szczerze.
Nie, Łukasz dziś pokazał klasę na obronie.
A dziękuję, dziękuję.
No, jeżeli chodzi o Łukasza, to Łukasz jest dobry w obronie, co nie?
Legendy, legendy.
Jak się gra z zawodnikami Krowodrzanki? Gdyby nie darli pizdę.
2 na 2!
Kurwa!
Na tej jebanej ławce i daj się skupić zawodnikom, byłoby lepiej.
Pizdę.
Ale ogólnie tak, Marek ma potencjał, no Wojdeła ma potencjał, Olik to kurwa nawet kopnąć nie umie. Sebastian W stronie czaruje.
Czekaj. To jest kurwa czarny koń, człowieku!
Śledzik to do sumo.
To jest Joker!
To jest Joker, Olik, kurwa Joker!
<laughs>
Wzięcie!
Nie od naszego trenera Sushi 6.
No.
Jakie plany na życie?
Na życie. Najpierw skończyć, nie żartuję, jebie mnie ta szkoła.
Brak.
Jakie plany? No jakie mogę mieć plany? No próbuję na testy do Wisły pójść i może wyjdzie.
Oli Kryka. Jak to jest być legendą absolwentów Akademii Wisły Kraków w 2014 roku?
Za marzenia nie karają. Za marzenia nie karają.
Szczerze? Chuj wie. Spoko, nie wiem.
Łukasz Zając. Jak układa się współpraca z Łukaszem Zającem po lewej stronie boiska?
O, no to Łukaszku, love you, zajebiście się.
Kryka. Szkoła specjalna zaprasza absolwenta na testy.
Szkoła specjalna to cię zaprosiła już dawno.
Ile zimą?
Okej.
No Łukasz jest trochę specjalny.
Rozumiem.
Dobrze!
Agacis.
Nie kryję się z tym.
Jaki ma przebieg?
Jaki kurwa przebieg?
No ile kilometrów przebiegłeś na boisku, nie?
Ile kutasów w dupie było?
Ile kutasów z dupę wziąłeś?
No uznajmy, że kutasu do dupy ile wziąłeś, Max.
Maksymalnie.
Zero.
A, dobra.
A lubisz dupę?
Pytanie
Nie.
Czyli próbowałeś?
Aha, aha, mamy to nagrane.
Aaaa! Wytnij
ode mnie. Gratulacje za bycie absolwentem. No nie pytanie, no ale.
Dziękuję.
Podaj mu rękę.
Maksiu Kryky. Czemu jesteś babiarzem?
Powtórka.
O, powtórka! Nie jestem babiarzem, nie wiecie jak jest, no to nie oceniajcie. Chuj wam w dupę. I po drugie, Maksiu, jak to jest być babiarzem, co?
No. Trzy baby miałem w życiu.
Może ty opowiesz historię swoją. Najpierw Lena, teraz Lagusia.
Trzy baby chciałem w życiu.
Ciekawie się bawisz.
Ale miałeś dziewczyn w tym roku.
Wyjebane.
W tym roku? No to tak.
I dalej ma.
Dobra, spierdalaj z tej sceny.
Nika, Oliwka, no i co?
No bo...
Tres?
Ja tyle miałem przez całe swoje życie, kurwa, ty.
Tyle?
No.
A ja przez całe życie miałem jedno.
Czemu Yamal? Maksiu Kryky.
Czemu Yamal? No bo przyszedłem na boisko, chyba to była mecz, nie wiem, Krowodrzanki czy coś, z koszulką Yamala, no i każdy do mnie mówił Yamal, ty też przez mój styl gry.
Włosów nie ma.
I dlatego też Yamal.
Dobrze.
To będzie biało milion.
No to pytanie od naszego byłego zawodnika.
Krzychu Skoczla.
Tak, Krzysztof Nofir.
Cwel jebany. Jebać go.
Zgadzam się z tobą.
Jebać go, kurwa.
Ja też się zgadzam.
Jebać go w dupę.
Nie, Krzysiu, ja cię jeszcze lubię, jak coś.
Jebać
Pierdolę cię, chłopie.
Jebać go.
Ja cię lubię.
Jebać cię, kurwo.
Czekaj.
No.
Krzysztof Nofir. Dlaczego gra w każdym klubie w Krakowie?
No nie w każdym, no nie w każdym, bo jedynie gdzie gram, no to w Krowodrzance, Rajo, no i teraz myślę, myślę nad
Dlaczego nie? Ja mam transfer do Młynówki? Będzie KKK?
jabłecznikiem, blat. Nie no.
Trzy kluby wystarczy. Tyle można, tyle można.
Ja pierdolę, jak dobrze, że stąd wydupcam.
Igor Żelazny. Znaczy I. Kropka z żelazny.
No.
No tak,
Oni jeszcze nie wiedzą.
Chodzisz do ZSM1?
Oni nie wiedzą.
Tak.
Do mechanika chodzisz?
No.
No
Z tym cfelem.
Czy zdałeś klasę?
Nie, nie zdałem. Czemu? No bo mnie nie interesuje tak naprawdę elektromechanik, ale muszę. I staram się zdać.
Bo jest cwelem i się uczyć nie umie.
Kamil...
Ale teraz zdam. O.
Kolejne pytanie. Od Kamila Kos. Czy masz w planach zmienić drużynę?
Plana.
Chodzi o Krowodrzankę.
Jeżeli chodzi o Krowodrzankę, to jeżeli Jeżeli dalej tak będziesz myśleć, że pizdę i nie dawać się skupić.
Bo tam twoich reszty klubów Bez przekleństw.
2 na 2! Kurwa! Wkurwiam.
Dobra, no to trzeci buzie nie daje, nie dacie mi się skupić. Pomyślę, pomyślę. A teraz to jest spoko.
Dzwoń do mnie, dzwoń do mnie.
Dobrze, no to Pacuła Przemysław.
O kurde.
Jak to jest grać w tylu drużynach naraz?
W trzech bardzo ciężko, ponieważ no, bo może być taka sytuacja już była, że miałem mecz Krowodrzanki tam do 13, a o 16 już mecz Jabłecznika i musiałem zapierniczać na tramwaj.
Moje...
Oskar Janas.
O!
Jak to jest mieć wyższe ego niż skills?
Co to za NM?
Ja na zły syn.
Jeszcze łysy.
Ja nas łysy. Pierdol się.
Tak szczerze, no to nie mam jakiegoś wyjebanego ego. Jak
Masz.
Masz. Masz.
Masz.
Wyjebane ego, jakbym miał wyjebane ego.
Masz.
Masz.
Ja miałem kiedyś wyższe.
Wcześniej to zapierdalał sam do przodu.
No właśnie,
Jamala, bo
Powiedziałeś to sarkazmem, prawda?
swojego i bym zapierdalał.
Jak to jest męczyć... Jeszcze oczywiście od Oskara Janasa.
Oszczędzik to chyba w ogóle ma moje zdjęcie nago.
Jak to jest męczyć ludzi o to, aby zagłosowali na ciebie?
Czekaj! A nie, nie, tak nie.
Pokaż! Co to jest?
Chcecie CV Wojdyły?
Ale zapomniałem pytania, dobra, jeszcze raz.
Nie, ja wiem.
No.
A bo kurwa, nie wiem.
Jak to jest męczyć...
CV Wojdyły?
A, męczyć ludzi? Zajebiść taką parówą.
CV Karola Wojdyły.
Że myślisz, że umiesz grać, a tak naprawdę chuja robisz. No, kurwa, co, jesteśmy na melanżu?
O kurwa, ty, bo się wykręcę. Ej.
Następne pytanie. Basti 5 podłoga 5.
O.
Z kim ci się gra najlepiej?
Dobra.
To mogę powiedzieć top 5.
Top 3.
Top 5.
3.
Top 3.
5!
Chuju cię każdy ma.
Dobra, dawaj to top 5, no.
Dobra, no to kurwa, top 5. No to Marek Klementowicz, Karol Wojdyła, Łukasz Zając, Sławomir Zapała, no i Sebastian Wierzbicki.
Pierdolił tego kebaba.
No.
Pytanie ode mnie. Czy uważasz, że jesteś jednym z lepszych?
Jeżeli mam
Albo...
powiedzieć teraz prawdę, no to szczerze mamy jeszcze Sułkowskiego, Ziębaka, Zająca, Marka Klementowicza, a
Jargiłę.
Coś jeszcze?
Nie.
Sekundka.
Siema. Mano.
Skąd masz swoje AirPodsy Maxy?
Z Temu.
A od kogo pytanie?
Nie będę walił w chuja tak naprawdę.
Pokaż je, żeby uciszyć hejterów.
To jest Temu i jest zajebiste. To wytrzymuje 200 godzin i się szybko ładuje. To jest zajebiste.
Polecasz?
Polecam.
Mogę AirPodsy jak ma Yamal, link w opisie.
Jeszcze są czarne, jeszcze są czarne.
A, no i jak przyjdziecie na boisko i będziecie chcieli customa, to może wam podpisać. Autograf. Dobra. To byłoby na koniec, dziękujemy.
Dziękuję. Adios, kamracie. A no, widzowie, siema.
No, co tam
Kogo jeszcze nominujesz? Zapomniałem.
Szczerze? Może będzie śmiesznie.
Mnie i Oliver Jargiło.
<laughs> Powiem ci tak, śmiesznie będzie zobaczyć takiego śmiecia, co jest za kamerą, więc Olik, nominuję cię.
Naszą dwójkę. Nie.
Obyś miał dobre pytania, żebyś się zbłaźnił.
Nie.
Pozdro.